Cześć.
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
Hmm, piecze mnie swędzi i niedobrze mi.
Hmm, hmm. Proszę opuścić spodnie i pozwolić mi spojrzeć. Tak, rzeżączka. Musi pan pobrać lekarstwo z lekomatu.
Dzięki.
Sie. Tak, rzeżączka. Musi pan pobrać lekarstwo z lekomatu.
Jestem Lekomat dziewięć tysięcy. Proszę podejść i oddać mocz. Jeśli masz małą pałkę, podejdź bliżej. Postaraj się mnie nie opryskać.
Ała! Żeż kur... Auć! Och!
Cholera.
Oho, zdecydowanie ktoś musi to obejrzeć. Zobaczmy. A!
Niegrzeczny człowiek. Dobry Boże, to obrzydliwe. Dziękuję za mocz. Rzeżączka równa się prawda.
Życzę miłego dnia.
Dalej.